No cześć, mówi Szymek. Nie wiem, ile osób korzysta z programu Softimage. Postanowiłem wrócić do tej aplikacji z uwagi na to, że jest szybka, wydajna, stabilna. Dzisiaj wam pokażę, jak ustawić render o rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści. W opcji render, w opcji... E, czekajcie, gdzie to było? Muszę się skupić. Naprzód sprawdzę chyba e, opcje związane ze sceną. Jak zrobić, żeby ustawić e, nasz, e, do naszych potrzeb render? To już muszę wam pokazać. On mi tutaj coś ustawił, bo mamy własny preset, który ja ustawiłem. Ale wam pokażę, co możecie zrobić. O ile się nie mylę, to trzeba użyć custom, ale naprzód ustawię sobie to. Już wam pokażę output formats. Wybieramy sobie tutaj custom. Dlaczego tak, a nie inaczej? Dlatego, że jak jestem na tej opcji, nie wiem, ile osób na to zwróciło uwagę, Softimage nie chce zapisać presetu, bo trzeba ustawić na custom i wcześniej się błąd pojawiał. I tutaj możecie wpisać dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem na tysiąc siedemset czternaście. I tu klikamy. A czemu on tak ustawił? To trzeba to odznaczyć. dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt. To jest moja rozdzielczość, która pasuje do YouTube'a. Wtedy zapisujemy to. cztery dwa K resolution dwa K, dwa K resolution, rozdzielczość dwa K. Odznaczyłem to, żeby idealnie ustawić to. Następnie wybieram sobie, nie, to, to trzeba wtedy przejść z powrotem tu render, Scene options, op-, opcje sceny, wybieramy dwa K i mamy teraz tą, do, do, dostosowaną do naszych potrzeb rozdzielczość. Zapiszę sobie preset. No, o, gdzie to jest? Grupy? A nie lepiej by, a nie lepiej, żeby on mi zapisał? Co my tu mamy? Users, Shimi, Autodesk Softimage, Data, D S P, Presets, Groups. Dobra, zapiszę sobie custom, custom render, render resolution.
Następnie, moi drodzy, zapiszę sobie na dysk. Oby tylko Softimage nie wariował. Kiedyś ten program się wyłączał, ale mam nadzieję, że się nie wyłączy. To relatywnie stabilny program. E, ja bym mógł dać folder, ale nie ma tu... O, jest opcja. Render presets. Render presets. Bo tu zapisałem, moi drodzy, moje ustawienie i teraz będę renderował moją postać. Powiem wam, relatywnie szybko ten program renderuje. W opcji Render Settings włączyłem Final Gathering. Ustawiłem sobie relatywnie małe wartości i powiem wam, ale do formatu TIFF renderuję. No i powiem wam, że z jakości i z szybkości renderingu jestem zadowolony. Nie obciąża mi procesora tak jak głupi Arnold. O, czyżby ten Softimage kartę graficzną mi używał? Nie, niemożliwe. Na to wygląda, że on częściowo korzysta z karty graficznej. Zaraz wam pokażę, jak ładnie mi otrzymy. Właśnie to jest ta rozdzielczość, którą ja, moi drodzy, użyłem. Dlaczego do formatu TIFF? Bo ten format TIFF ma dobrą jakość. Choroba jasna, ja zapomniałem, moi drodzy, o czymś. Nie zmieniłem nazwy pliku, więc niedobrze. A powiem wam, generalnie mówiąc, lubię ten program. E, jak, se, jak wam powiem, jaki byłem wkurzony, jak korzystałem z silnika renderującego Arnold Render, to chyba najprawdopodobniej z powrotem przerzucę się na ten silnik renderujący. Ja wiem, ten program może nie jest rozwijany już od bardzo dawna. Autodesk niestety go zabił na rzecz programu Maya i na rzecz programu trzy D Max. Szkoda, że nie rozwijali tego do roku dwa tysiące dziewiętnastego przynajmniej, bo naprawdę ta aplikacja jest, powiem wam, spoko. Tutaj trochę trzeba poczekać, aż wyczyści do końca scenę. O, chyba już mi wyczyścił.
No już wam mój render pokażę. To jest chyba to, bo to jest nadpisane. O tak wygląda końcowy render. Ustawiłem rozdzielczość siatki na wartość jeden, ale jeszcze nie skończyłem postaci, bo chcę to wymodelować. Nie wiem jak z włosami, ale dobra, to już o tym kiedy indziej porozmawiam, bo dawno na temat tego programu nie rozmawiałem.